Cześć, witam Was tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj pokażę Wam to, co dotychczas udało mi się zebrać z unboxingów z kart dedykowanych Champions League dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. Powiem szczerze, że uzupełniając ten album załamałem się, myślałem, że to wygląda dużo lepiej. Niestety okazało się, że w większości fajnych kart nie mam. Kolekcję kart bazowych i tych tam masterów, masterów One to Watch uważam za przyzwoitą, natomiast karty specjalne, no niestety u mnie nie wyglądają najlepiej. Trafiliśmy tylko jednego, jedną kartę legendę. Cały czas liczę na to, aby, to znaczy bardzo bym chciał trafić Eusebio, nie wiem, czy mi się uda, mam nadzieję, że wcześniej czy później tak. Zaczynamy. Tutaj mamy herby, logo. Mamy komplet już tych, tych klubów. W tym roku te karty nie są tak wyjątkowe jak w latach poprzednich, natomiast dzięki temu karty, karty można bardzo łatwo trafić w unboxingach. Także tak to wygląda, cały komplet, dwadzieścia siedem sztuk. Kolejnymi kartami już teraz są karty bazowe i tutaj mamy, zaczynamy od y, drużyny A F C Ajax. Jak widzicie, Ajax już też mamy kompletny, łącznie z Masterem, Rising Startem i, kartem, y, i kartą One to Watch. Y, mamy dalej Anderlecht. No i już tutaj nie było tak miło niestety, zobaczcie. Nie ma dwóch kart, nie ma Risinga ani karty One. A, e, kolejną hmm, drużyną jest drużyna Arsenalu. Postawiła się u mnie w albumie w komplecie już. E, dalej mamy Atletico Madryt. Nie wiem, nie będę już teraz wracał, nie wiem, czy na Anderlecht nie powiedziałem czasami poprzednio Atletico. <laughs> W razie czego sorry, sorry, nie będę już drugi raz nagrywał tego. E, mamy całą Barcelonę. Fajnie, fajnie, chociaż brakuje mi kilku, kilku fajnych twarzy. Oczywiście jest Iniesta. Ojej, ale mi się ręka zatrzęsła. Jest Iniesta, jest Neymar, mamy Messiego też. E, mamy tutaj dalej F C Basel. Bez jednej karty, bez karty One to Watch. Mamy dalej Bayern. Tutaj też, jak widzicie, dwóch kart na dole brakuje. E, Bayern Monachium. No i tutaj komplecik razem z naszym Robertem Lewandowskim. Dalej mamy Benfikę. Tradycyjnie brakuje One to Watcha. Kolejna drużyna to oczywiście charakterystyczne żółte koszulki, czyli Borussia Dortmund. Znowu dwóch na dole brakuje. Chelsea bez One to Watcha.
C S K A Moskwa. Komplet. <laughs> Trochę, trochę e, koszulki zbliżone kolorami i wyglądem do koszulek Barcelony. Galatasaray. Tutaj Risinga nie mamy. Juve. I też znowu Rising i One to Watch. Kompletny Liverpool. Malmö. Bez karty One. Mamy tutaj Manchester City. I też padaka na dole. A S Monaco. I znowu na dole bez jednej karty. Olympiakos. Gdzie jest Rising Star, nie wiem. Kompletny, kompletny zespół z Paryża. Real. No tutaj nie ma niestety Risinga. A S Roma. Znowu jeden brak. Schalke. Też na dole. Może tak będę pokazywał bez dołu, wtedy będzie prawie że komplet. <laughs> Aj, aj, aj. Szachtar Donieck. I to samo. Na koniec trafia nam się e, Sporting. I też nie ma, nie ma jednej karty. Fans, karty fans i tutaj jest padaka. Raz, dwie, bo to jest pod spodem. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć braków, czyli mamy chyba siedemnaście kart, tak, bo jest ich dwadzieścia siedem z tego co pamiętam. E, defensywni. Tutaj nie mamy dwóch. Na dole żadnego, czyli już razem jest czterech. No tu wygląda to na komplet. Tutaj nie ma dwóch, czyli sześciu, siedmiu, ośmiu, dziewięciu defensywnych nie mamy niestety. Karty key player, nie pamiętam ile ich było. Było ich chyba, nie wiem. Ale tak to u mnie wygląda na razie. Tutaj znowu brak. Brak. Kolejne karty key player. No i tutaj mamy już karty Game Changer. Mam ich sześciu z dziewięciu. Jak widzicie, mamy chociażby lewego. Mamy Sergio Aguero, jest oczywiście u góry Messi. Na dole mamy dwóch reprezentantów Realu Madryt. Dalej mamy ekspertów. Z ekspertami chyba jest ich też dziewięciu. Mam ich na razie pięciu, czyli połowę.
Tak to wygląda. International Star i tutaj jest komplecik. Karty Event Events, chyba tak to się czyta. Mam dwie. Z kart Double mamy trzy na sześć. I mamy komplet kart La Decima. Zobaczcie, jak to wygląda. No na koniec jeszcze limitki, jest ich mało. Ale myślę, że w najbliższym czasie stan posiadania tych limitek się u mnie zmieni. Mam ich dwanaście. Dzięki za oglądanie tego filmu. Zapraszam na kolejne. Pozdrawiam Was serdecznie. Szalony Kolekcjoner. Cześć! Ale mi się ręka trzęsie. Ło!